Nie. Nie wezmę cię na rękę.
Wolniej nie pomoże.
Nie. Nie.
Tak bardzo
Tak bardzo.
Tak miło, słuchaj, to Nie, to myślałam, że on ma jakieś oczy.
Nie chciał ale
Kurde. A to ma dwa porównywalne.
Żebym trafił.
Bo mu kazali. No i się nie rozpadło.
Przestań!
Naprawdę pana dupkę się
Nie.
No, już masz wieści, kochanie? No Istvan wziął psy. Istvan wziął psy. Tak, a teraz rekocze z po prostu genialnych, z tego co kojarzę pana Masiarza.
Buziak, buziak, Izia.
<laughs> I wszyscy tak. I buziaczka, buziaczki. Ale powiem ci, że tak, na tym ringu najlepiej prezentuje się pan Masiarz.
Jest bardzo...
Jeżeli rozmawiasz z Izą, to pozdrów ją ode mnie.
Masz pozdrowie.
Jest w kolorach hiszpańskich, zobacz, jak się ubrał nawet.
Ty, o Jezu, o następne jakieś cudne dziecko, które chce zagryźć ze strachu. No pan się ubrał w kolorach hiszpańskich. Faktycznie, ja się jakoś tak nie skojarzyłam. Ma piękne czerwone opięte spodenki i taką cudną, słoneczną, żółtą koszulkę.
I żółtą koszulkę.
Patrzę na niego z pożądaniem po prostu.
Viva España.
I niech będzie, że viva España. Po prostu. Nie no co ty. Ma chyba do mnie uraz po ostatnim. Udaje, że mnie nie widzi. Nie, nie, on ma naprawdę najlepsze ciało na tym ringu.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale niestety mój faworyt przerżnął ze swoim bratem, czego w ogóle nie mogłam zrozumieć.
Chodź, chodź. No tak.
Mój faworyt wygrał.
Więc Decia mi próbowała wytłumaczyć, że tamten miał lepsze kąty, no to się wkurwiłam, no bo wiesz, no kąty, no błagam. Ale jaki on ma temperament, słuchaj, to jest zajebisty pies. Boże, jakiego on ma ryja. Z kilometra widać, że to samiec.
On taki wyczuczy, ale
Nie, nie znajdziesz go. On jest w Zielonej Górze. Żeby było śmieszniej. Nie. O Jezu, jak ktoś się spierdział strasznie. O fuck. O ja, dajesz. Bredzia?
<clears throat> Ja pierdolę.
Także...
Bredzia świnio.
Nie, właśnie w hodowli też zresztą nie omieszkałam panu powiedzieć, że zdecydowanie uczynił aszybkę. Bo ten jego, no, znaczy wiesz, no ładna głowa, ale taka, jak z daleka patrzysz i nie widzisz, że to ptaka ma pod brzuchem, no to fajna suka. Ładny pies, ale za długi, za suchy,
Jaka kultura.
taki trochę wydygany.
bardzo źle się dzisiaj prezentował, bo tak to wygląda lepiej.
Oj dobra, Decia, nie pocieszaj. Daj coś popić chociaż. O, jak dobrze. Także nie, zdecydowanie jego brat. W ogóle nim to się nie ma co zajmować. Szkoda czasu na jego głowę.
Zdecydowanie tak. Że jej się bardziej ten brat podobał. Mi się bardziej podobał ten nowy brat.
Nie ma.
A ten jeszcze tak, mnie się podobał, to
Nie, nie ma. Ale właśnie młodością dorósł.
mnie się mimo wszystko podoba. Może i
Klatka mu doszła do tucholu.
Zapraszam do ringu.
No.